Dzisiaj mogę trochę mniej mówić niż w ostatnim odcinku. Więc to takie ogłoszenie. Cześć, z tej strony jest SquareQ, a to jest drugi odcinek z Hollow Knighta Steel Soul Mode. Kontynuuję z naszego tutaj Mantis Village, gdzie pięknie pokonałem prawie bez obrażeń, prawie podkreślam, bo naprawdę było blisko. Jeszcze nie pozbierałem tych wszystkich rzeczy stąd, więc zrobię to teraz. Mark of Pride, bardzo przydatny charm, nawet używam go nawet teraz w miejscach, gdzie no właściwie kończy się grę. Hallownest Seal to wymienimy na Geo. A tu mamy same geody. Ubrałem sobie te dwa charmy, będę mógł się szybciej poruszać dzięki Dash Masterowi. Teraz mam w sumie do wyboru, bo mogę iść do Deep Nest, co może być lekko ryzykowne. Albo mogę się cofnąć do pierwszych lokacji i pozdobywać życia, co chyba właśnie zrobię. To chyba ten kawałek pominę, bo chyba nie ma sensu, żeby oglądać po prostu jak przechodzę tutaj to miejsce, gdzie przechodziłem w ostatnim odcinku. Ale jeszcze zanim pójdziemy do tych starych lokacji, ja bym się wrócił jeszcze do Brety, bo ona też daje życie. A życie jest tutaj dla mnie najistotniejsze na razie. Dobra, nie ma już tych grzybów. Teraz można przejść ten cały challenge. Nie powinno być jakiegoś problemu dużego z nim. Na te kulki muszę szczególnie uważać, bo one zabierają aż dwa życia. No i udało się bez stracenia żadnego życia. Okej, muszę uważać, bo zostaje mi tylko dwa życia. A jak wiadomo, każde życie tu się liczy. No właśnie, jak teraz zginę, to będzie taki fail. Nie chcę ginąć, serio. Poszedłbym w lewo, ale... Dobra, pójdę w lewo. Dawno nie grałem w Hollow Knighta, muszę przyznać, i no trochę mi gorzej teraz idzie. I mam nadzieję, że to nie przyczyni się do szybkiego końca gry. Okej, chyba pójdę do góry, bo tam jest chyba robaczek, z których też robaczków później wypada życie, z tego co pamiętam. I jest, proszę bardzo, robaczek. Nie wiem w sumie ile łącznie jest tych wszystkich robaczków, ale pewnie tak gdzieś 40, 30 może. Może nawet więcej.
To jest chyba przejście, do którego na razie nie chcę iść. Pamiętam, że ono się ociera o Deep Nest i to jest jedno chyba z wejść do Deep Nest, więc ja na razie Deep Nest omijam z daleka. Tutaj mogę zdobyć to, bo mamy Mantis Claw. Au. Najgorzej jak zginę właśnie w taki głupi sposób, że na przykład nie zauważę, że mam mało życia i zrobię to i wtedy będzie koniec. Tego bym chciał uniknąć. Dobra, idę się odrodzić. Okej, nie wiem czemu w tamtym momencie chciałem odbić się od tamtej malutkiej przestrzeni na ścianie. Ale mamy pierwszą część maski. Tu potrzeba double jumpa, więc tu wrócimy później. Teraz bym się wrócił do naszej wioski Dirtmouth i sobie kupił jakieś fajne rzeczy. No sprawdźmy, czy już jest to życie, o którym myślałem. Jest, dobrze. Już dwa. To jest jeszcze zamknięte, bo nie uwolniliśmy Sly'a. Chyba pójdę to zrobić od razu. Chociaż może jeszcze najpierw zobaczymy te robaczki całe, ile już ich mam. Tutaj jest to drzewko całe, ale są też geody. Te drzewka na pewno później będę robił, jak dopiero jak już przejdę City of Tears i wejdę do tamtych, jak to się nazywało? Do tych grobowców. No dobra, to na razie wszystko. Mogłem zaryzykować i zawalczyć z Brooding Mawlek, ale tego nie zrobię. Teraz idziemy uwolnić Sly'a i kupić u Salubry jakieś fajne czarmy. I wtedy najwyżej z nim zawalczę. Gruz Mother. Niby łatwy boss. A wszystko może się stać. Dobra, już myślałem, że jeszcze jedno życie mi zabierze. Dawno nie walczyłem z Gruz Mother na podstawowym mieczu, więc nie byłem pewien, czy się uda.
No zobaczmy, co ta Salubra nam chce sprzedać tutaj. Longnaila nie potrzebuję na razie. Na pewno kupię to. I Charmnotch. Jeszcze 10 charm... nie, 5 charmów. I będę mógł sobie kupić drugiego Charmnotcha. Więc kupimy najtańszego i już bliżej sukcesu. Teraz możemy uwolnić Slya, który nam sprzeda maski. I wtedy idę walczyć z Brudnik Maulek, który też dał nam maskę. Tu się wrócę po kawałek maski, który jest tutaj. Trzeba wyczuć rytm tych, nie pamiętam jak się nazywały, tych robaków. Kolczastych robaków. I już. Nic prostszego. Jest sklep Slya.
Tivolem mat. Patmas Gio.
Oczywiście kupuję to. I jest. Kawałek maski. I cała maska też. Właściwie jest bug związany z tymi maskami.
Patmas Gio.
Kiedy mamy niebieskie, czyli te z Lifeblooda i kupimy sobie nową i nam się doda, to jakby ta maska się nakłada na tą niebieską maskę i są dwie w jednej. No trochę mi brakuje na Lumafly Lantern, więc idę pokonać Brudnik Maulek i tu się wracam po tą latarnię. Tylko że jeszcze sobie zmienię jakieś czarmy na jakieś lepsze. Na przykład na ten. Raczej duszą go będę bić. Miejmy nadzieję, że mi się uda. Tutaj da się to zrobić bez, kiedy się nie ma jeszcze Mantis Claw. Tylko że jest to trochę trudniejsze niż gdy się go ma. Tu chyba nie było żadnego Lifeblooda, ale się wolę upewnić. No, nie ma. I jeszcze niepotrzebnie straciłem życie. To jest też ciekawy pokój, bo wygląda, że za jakąś ścianą ma być jakiś sekret, na przykład tutaj, a nie ma. Zwykle w takich miejscach jest jakieś przejście.
Albo też tutaj też wydaje się, że coś mogłoby tu być, ale nic tu nie ma. Sam jestem ciekawy, czy mi się uda go pokonać. Super, nie trafiłem. Raczej powinienem dać radę. Okej, pierwsze życie stracone. Trochę głupi sposób w sumie. Dobra, unik. Na spokojnie tą walkę. Najważniejsze to nie panikować. Być spokojnym. Teraz bym się odleczył. No i dobra. Okej, to leczy się teraz, kiedy on skoczy. Czyli na przykład teraz bym się mógł leczyć. Czasami skaczę dwa razy, ale dosyć rzadko. O! Ej, w sumie nie masz taki zły. Myślałem, że będzie gorzej. Straciłem chyba 3 albo 4 życia tylko. Jest okej. Uff. Ale przez chwilę już myślałem, że mi się może nie udać. O, w ogóle rzadko korzystam z tego przejścia. Zapomniałem w ogóle, że istnieje. Aha, Brooding Mawlek nie dał żadnych geod. No dobra, no to... Dobra, skoro mam już to jedno życie, nie stać mnie na Lumafly Lantern, to chyba idę do City of Tears. Bo stamtąd można dojść do chyba wszystkich lokacji w grze. I mi się wydaje, że nie ma co czekać, tylko po prostu już tam idę. City of Tears to jest lokacja, w której zginąłem drugi raz w grze. Właściwie trzeci, ale to nieważne. Bo mogłem w sumie też iść do Deepnest, tylko że w Deepnest jest trochę ciężej niż w City of Tears. I w Deepnest nie ma tylu rzeczy, co właśnie w City of Tears. A w sumie mogłem też ubrać Mastera, ale tego nie zrobiłem i nie usiadłem na ławce i mam dwa życia. Więc no dobra, nie przemyślałem tego. Trochę.
To chyba jestem w stanie... Okej, nie jestem w stanie tego zdobyć. Chyba się po prostu cofnę do tej ławki i ubiorę dobre czarmy. W następnym odcinku postaram się trochę więcej komentować niż teraz. Teraz jestem w takim miejscu pomiędzy wyjazdami, więc jestem trochę zmęczony tym wszystkim. Ale jakoś daję radę. W sumie już teraz nie pamiętam nawet, czy uwalniałem Zołta, czy nie. Chyba nie uwalniałem. I mogę się teraz w sumie wrócić. Dobra, nieważne. Kiedy indziej się wrócę, kiedy indziej zdobędę ten achievement. Teraz idziemy po to coś. Postaram się tu nie zginąć. No okej, to było mega łatwe. Sprawdźmy w sumie, czy jest ten Elder Hu cały. Spróbuję go pokonać, bo on nie jest za trudnym bossem. Tylko nie wiem, czy go już nie ominąłem. Możliwe, że go ominąłem. Tak, chyba go ominąłem. Dobra, nieważne. Ruszamy dalej. Przez... Nie, jest tutaj, okej. Dobra. To może być bardzo ryzykowne i może mi się nie udać i mogę zginąć. Ale mimo wszystko to zrobię. O ile mogę. Nie, nie mogę, dobra, okej. Muszę mieć Dream Naila. A do Dream Naila jeszcze trochę. Idziemy do City of Tears. No bo to nie była ostatnia lokacja, którą odwiedzę. Aha. O! Dobra, nawet dobrze. To już tutaj nie przechodzę tak pewnie jak na speedrunie, jak widać. Dobra. Most jest otworzony cały. Teraz wkładamy to. Oczywiście to się nam zamknie za jak tylko przejdziemy. To ciekawe. Nie wiem, czy to może... Z którego momentu to ten spada. Ciekawe. Spadło. Chciałem sprawdzić, czy to może mnie zabić, ale chyba mogło, bo tam były kolce. W tym świecie jest kilka pokojów, których nienawidzę i kilka pokojów, które wprost uwielbiam.
Zaraz będzie jeden z nich. Tu jest dużo fajnych sekretów i znajdziek, typu na przykład tablet lore, który mnie nie interesuje. To jest ładne miejsce. Dobra, nauczymy się z nim walczyć. Dash, ucieczka. Dash, ucieczka. Dash, ucieczka. Dash, ucieczka. Czy w sensie bicie mieczem ucieczka, o to mi chodziło. Okay, tu jest normalne zejście albo zjechanie windą. Tu są geody. To jest to miejsce. Muzyka staje się otwarta i bardziej czysta. Tuż po wyjściu z pomieszczenia tamtego. Teraz idę po ulepszenie miecza, co na pewno się przyda. Chociaż z tego co wiem, ulepszenie miecza się nie opłaca, jak się chce pokonać
Ah, Ranjo Senja.
tych duchów całych. Nie pamiętam, jak oni się ogólnie nazywali.
Junja.
Na przykład Elder Hu jest jednym z tych osobników, o którym mi chodzi.
Karadel Akari.
Dobra. Wchodzimy do menu. I teraz już możemy iść na tą właściwą część City of Tears, czyli tam na prawo. Tu to miejsce to jest taki jakby wstęp. Są jakby dwie części, dwie wieże są. Z tego co patrzyłem na mapę. Nie chciałem tu spadać. Z tego co patrzyłem po mapę są dwie części i są dwie wieże, tak jakby. I teraz jesteśmy między tymi wieżami. Okej, z nimi się jeszcze łatwiej walczy, bo oni atakują tylko jak jesteśmy bardzo blisko ich. Więc wystarczy nie podchodzić do nich. Albo nie stawać w miejscu przy nich. Dobra, jak się z tym gościem walczyło? On jest inną wersją tego grzybka z Fungal Wastes. Tylko że ten przeciwnik jeszcze bije mieczem i nie zostawia za sobą tego, wiecie, pyłu trującego.
Morrison Gian.
Tak,
Velmi Artrith.
to jest trochę źle zrobione, że tak powiem.
Kachale Liasoki.
Trochę źle.
Velmi Artrith.
Sprzedajesz jeden artefakt, czekasz, aż się załaduje wszystko, czekasz, aż przeklikasz cały dialog.
Morrison Velmi Artrith.
Sprzedajesz item, czekasz na dialog, pomijasz dialog, klikasz na item,
Kachale Liasoki. Velmi Artrith. Kachale Liasoki.
dialog,
Velmi Artrith.
sprzedajesz,
Kachale Velmi Artrith.
dialog, sprzedajesz, dialog.
Pal. Helma Delicate.
Jak już sprzedajesz wszystko, jeszcze jeden dialog. Tam do góry nie chcę, nie wiem, czy chcę najpierw iść, bo tam jest przejście do pewnego miejsca, które mi, no nie powiem, sprawia trochę problemów, więc na razie pozwiedzam, co tutaj jest, bo tu dawno już nie chodziłem. Aha, tu jest po prostu dolna część tego i już to otworzyłem, no dobra. Naprawdę, bardzo dawno tędy nie chodziłem. Tu trzeba jakiś klucz, tak. Tu mamy tą fontannę i kascenkę. Zobaczmy tą kascenkę.
Gala Negosa Dros. Hakana Sagamos.
Powiedziałem, zobaczmy tą kascenkę, ale przypadkowo ją pominąłem, więc już nie zobaczymy. I tu można bić przeciwników przez ścianę. A tu chyba nie można wejść na to. Jeśli nie ma się double jumpa. Więc wracamy tam na górę. Myślałem, że coś tu jeszcze będzie. Tu jest dużo robaczków u góry, z tego co pamiętam. Okej, z nim się tak samo walczy, tylko trzeba patrzeć, czy nie robi szarży. Więc przeciwnicy tutaj nie powinni stanowić żadnego problemu. Bijesz unik, bijesz unik. Prosta sprawa. Chyba pójdę tamtędy. Chociaż jak już poszedłem tędy, to już dobra, niech będzie tutaj. Tych jak najszybciej wolę pokonać. Co jest tutaj? Nic. Tu jest zamknięte przejście. Już widzę, że mnie stać na tamto Lumafly Lantern. Dobra, jego tu zostawiamy. Schodem na dół. Otwieramy kolejne przejścia. Ale tym razem jeszcze chcę zejść sobie tutaj i pozbywać te rzeczy. I taka ciekawostka. Tego chyba już nie pokażę w tym odcinku. Że jak się zdobędzie Rancid Eggi, to można je później sprzedać. Ale to jeszcze nie wiem jak, w jaki sposób, więc wezmę tego Rancid Egga. Pójdę na ławkę.
Która jest tutaj. I spróbuję przejść przez ten pokój bez żadnych obrażeń. Zobaczymy, czy mi się to uda. I udało się. Nic prostszego. Trochę skupienia. I przeciwnicy są pokonani. Ok, do tego odcinka może coś dogram, ale nie jestem pewien, więc na wszelki wypadek się pożegnam. Następny odcinek będzie już trochę lepszy, mi się wydaje. Więc no, do zobaczenia. Cześć!